Witam, mamy dzisiaj na stanowisku BMW X4, model G02, w miarę świeże autko. Chcieliśmy pokazać, jaki zakres prac trzeba wykonać przy przebiegu. Mamy tutaj 219 tysięcy przebiegu, autko 2018 rok produkcji. No to zaczynamy. Przeprowadziliśmy jazdę testową, na której zauważyłem delikatne szarpnięcia. Właściciel został poinformowany, że no być może, że dojdzie do tego jeszcze skrzynia X-Drive. Jeszcze po naprawie dokonamy konkretnej weryfikacji. Na tą chwilę nie jest to naszym zadaniem. Zajmiemy się tym, co nam zlecił właściciel, czyli główną naprawą jest wymiana kompletnego rozrządu. Przeprowadziliśmy jazdę testową i na diagnostyce komputerowej po jeździe testowej doszły nam błędy takie jak nastawnik przepustnic zawirowujących, czyli tutaj poinformowaliśmy, że kontrolka silnika, która była na desce rozdzielczej, jest spowodowana tym, że kolektor jest uszkodzony i jest do wymiany. Do tego zaczęliśmy, zdemontowaliśmy kolektor do weryfikacji. No i mamy tutaj taki obraz po demontażu. Konstrukcja tego kolektora jest tak zrobiona, że przy 200 tysiącach nie ma co się łudzić. On będzie tak zużyty, tak wybity, że sterownik zawsze wyrzuci błąd i po prostu trzeba wymienić go na nowy. Nie ma tutaj możliwości, że po wyczyszczeniu będzie dobrze, ponieważ no już tutaj jest luz na osi i zamówiliśmy oryginalny kolektor z ASO, koszt około 4000 zł. Także nie mało, ale nie ma tutaj innej możliwości na tą chwilę. Mamy też przygotowany oryginalny układ rozrządu, wszystkie koła zębate, śruby, ślizgi, podkładki, uszczelki, wszystko mamy nowe z oryginału. Przed rozpoczęciem prac rozdzieliliśmy sobie jeszcze filterek oleju, żeby zobaczyć, co tam się w nim nazbierało. On nie ma śladów panewek, opiłków, także można spokojnie przejść do dalszych czynności. Także w następnych krokach jest, jak już mamy zweryfikowane, aha, jeszcze przed rozpoczęciem prac sprawdzamy zawsze czujnik temperatury paliwa, który w tych silnikach B47 przepuszcza paliwo do wiązki. No i wtedy generalnie już jest wiązka silnika do wymiany i zdarza się tak, że aż paliwo potrafi dotrzeć do sterownika, zalać sterownik i jest to później dodatkowy koszt.
Także przed rozpoczęciem prac fajnie zrobić takie weryfikacje, żeby nie okazało się, że wymienimy rozrząd, a zostanie nam tam jeszcze no, inne rzeczy, co nie? Także filterek oleju sprawdzić, czy nie ma opiłków, czujnik temperatury paliwa, przepływy przez DPF, jakie jest ciśnienie różnicowe spalin. Tutaj akurat właściciel tak czy tak zdecydował się, jeżeli będziemy mieli wszystko na wierzchu, dać filtr do wyczyszczenia. Także damy go do wyprania zapobiegawczo. Ma 220 tysięcy, ale generalnie przepływy przez niego są dobre. Około 5-6 milibar na wolnych obrotach. Przy 3000 jest 30, 32, także spoko. Ale zapobiegawczo go wyczyścimy, żeby później nie generować kosztów dodatkowych związanych z demontażem i montażem. Teraz będziemy mieli wszystko na wierzchu, także zobaczymy, co tam jeszcze więcej wyjdzie w trakcie. Hamulce na osi przedniej też kwalifikują się do wymiany. Tarcze mocno zużyte, klocki praktycznie już ich nie ma. Także na tą chwilę mamy klocki hamulcowe oryginalne, czekamy na tarcze. Wymienimy również olej skrzyni biegów, dyferencjale, napędach. Też będzie nowy olej, także taki grubszy serwis przy 220 tysiącach. Autko ma już swój przebieg, także no trzeba tutaj zainwestować i zadbać o pojazd, żeby cieszył następne lata. Także bierzemy się do pracy, zaczniemy sobie od wyczyszczenia tutaj kanałów dolotowych, głowicy, żeby jak zamontujemy po prostu nowy kolektor, to było czyściutko w kanałach, czyste zawory. Zabezpieczymy sobie to później wszystko i przejdziemy do demontażu i do prac związanych z wymianą rozrządu. No to działamy. Tak chcieliśmy zaprezentować i pokazać, dlaczego też różnią się cenami obie usługi, czyli wymiana rozrządów B47 w serii F, no i w serii G. Generalnie w serii G jest dużo więcej pracy. Wszystko jest no tak skonstruowane, że wymaga dużo więcej czasu, żeby zdemontować, począwszy od wydechu, ponieważ w wydechu jest mnóstwo sond, czujników.
I wszystko to należy zdemontować. Wszystko jest utrudnione, upchane. Na przykład tutaj taką ciekawostką mogę pokazać. Wyjechaliśmy sobie właśnie skrzynią. Napinacz jest tutaj od rozrządu. No ale dodatkowo tutaj idą przewody od układu chłodzenia, od chłodniczki recyrkulacji spalin niskociśnieniowej. No i już sobie tego napinacza tak nie wykręcimy. Musimy te przewody odczepić. A to jest wszystko niestety. Czas. Miska olejowa też już tak sobie nie wyjdzie łatwo. Dyferencjał również. Trzeba całą belkę opuszczać, gdzie no nie ma tutaj innej możliwości. Blokada też już jest z innej strony. Trzeba odsuwać chłodniczkę od oleju od skrzyni biegów. Podwieszać silnik. Także wszystko to jest utrudnione. Zobaczymy, w jakim stopniu będzie rozciągnięty łańcuch. Tutaj już widać delikatnie przez szpilkę się olej pojawiał. Uszczelniacz suchy. Skrzynię biegów mamy zdemontowaną. Jedziemy dalej. Tak to wygląda. No a tutaj konstruktorzy to naprawdę się popisali z tą tutaj rurką od układu chłodzenia. Żeby wykręcić ten napinacz, to nie ma takiej możliwości, no bo tutaj na przeszkodzie staje nam rurka. Żeby tą rurkę, o, ta rurka sobie wchodzi w blok. Tutaj od tej strony. Tutaj o. Mamy już zblokowany rozrząd. No i tak jak już wcześniej wspominałem, tutaj konstruktorzy w tych nowszych silnikach nie popisali się. To jest akurat auto, które ma normę Euro 6. Jest to dodatkowa chłodniczka spalin, niskociśnieniowy układ EGR-u. Nie ma takiej możliwości, żeby odkręcić napinacz, bo tutaj jest przewód od układu chłodzenia, który staje nam na drodze. I nikt nie idzie wykręcić tego napinacza, ponieważ najpierw trzeba zdemontować tą rurkę. Rurka wchodzi w blok silnika tutaj. No tak wygląda łańcuch B47 po 220 tysiącach. No już jest dosyć mocno naciągnięty, także właściciel podjął dobrą decyzję o wymianie. Aha. Pastą nasmarowane, wjeżdżają wtryski.
Kanał już też poczyszczony, głowicy, wszystko przygotowane. Kolejny dzień walki z tą jednostką. Tutaj mamy nowy kolektor ssący. Ten zutylizujemy. Tutaj mamy nówkę sztukę z ASO. Tak z ciekawości. Mamy już wszystko poskładane. Sprawdzamy sobie jeszcze parametry po czyszczeniu DPF-a. Elegancko, 3 milibary przepływu. Także z 5-6 spadło do 3 na wolnych obrotach. W sumie te 5-6 to i tak było dobrze, ale tutaj już jest tyle pracy, żeby dobrać się do rozrządu i zdemontować tego DPF-a, że przy okazji go wyczyściliśmy. No i w sumie zalecamy też tak robić za każdym razem, żeby nie wracać do tematu i nie płacić później za montaż, demontaż i za całą procedurę. Mamy poskładany silniczek. Wszystko chodzi prawidłowo. Oleje powymieniane, hamulce wymienione, poskładane, przetestowane, pierwsze 15 km zrobione. Przejedziemy się tym autkiem jeszcze troszkę więcej, żeby upewnić się, że wszystko jest dobrze. No, uznajemy taką zasadę, że jak ma się coś właśnie później tak, to lepiej, żeby na naszej próbie się coś wydarzyło, niż jak oddamy autko właścicielowi. Także nowe autka, B47 silniki, zapraszamy na wymianę rozrządów. Tutaj prace dobiegają końca, a tutaj mamy G31, w której rozpoczynamy w sumie tą samą historię. Także już jesteśmy na etapie demontażu skrzyni biegów. Tutaj jeszcze będą wycieki, delikatny wyciek z uszczelniacza po stronie sprzęgła hydrokinetycznego. I zabieramy się do pracy. Górę mamy już zdemontowaną, też 200 tysięcy, także no to jest odpowiedni moment, żeby wymieniać układy rozrządu i spać spokojnie. Pokażemy tutaj jeszcze, w jakim stopniu był rozciągnięty w tym akurat silniku. Tu będzie w sumie lepszy ten przykład, bo to autko miało wymieniane, były interwały robione serwisowe, tak jak zalecał producent, czyli są 25-30 tysięcy kilometrów, a tam no to jednak były wymieniane częściej. I łańcuch był rozciągnięty, ale nie był w stanie krytycznym. No, przy 200 czasami już zauważamy, że jest dosyć mocno wyciągnięty, także czasami ten przebieg nie odzwierciedla tego. Ważne po prostu są też te interwały olejowe, bo czasami o większym przebiegu auta przyjeżdżały, były te rozrządy w lepszym stanie. A wszystko to no, po historii żeśmy sprawdzali, że po prostu były wymieniane oleje i o profilaktykę ktoś zadbał.
I wydłużył tą żywotność. Powyżej 200 tysięcy jeszcze były na przykład ładne te, znaczy ładne, no nie były aż tak mocno naciągnięte. A bywało tak, że mniej niż 200 tysięcy, a interwały były tak jak producent zaleca i no już była tragedia. Także no tutaj sobie zobaczymy, jak przy 200 tysiącach wyglądają łańcuchy i przy serwisie zalecanym przez producenta.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand.